Siemanko, jestem Komingo, witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zagramy sobie w grę, w którą dawno nie grałem, czyli tak jak widzicie, Brawl Stars. Dawno nie grałem, to jest chyba pierwszy i chyba ostatni raz. Coś tam się pozmieniało od ostatniej mojej rozgrywki. Hop, hop, widzicie, jest, są e, nowe rzeczy. Tu mamy skrzynkę chyba. Mamy dużą skrzynkę, otwieramy skrzynkę. To mamy monetki, punkty mocy jakieś, nic ciekawego. Idziemy. Co my tu mamy? Coś za darmo mamy, zajebiście. O, chesta mamy, spoko. Też nic ciekawego. Yy, przynajmniej fajna piosenka. Jakieś ten. No, mamy wpisu do ulepszenia. O, ten. O, tego sobie teraz ulepszę. Zobaczmy, kogo mogę, mogę teraz ulepszyć. O, tego mogę. Będę mieć. Nie. Eee, i tyle. Zostało trzech. Dobra. Co my tu mamy? Aktualności. No. No. Aktualności, więc zagrajmy jedną rundkę i będzie zajebiście. Tup, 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 tup. I no i jeżeli chodzi o mapę, to podobna. Grafika podobna. O, mamy tutaj ten. A! A, kurwa, zginąłem. Raz Komingo na, na ogień, kurwa. Tup, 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 tup. Lecimy dalej. Nie poddajemy się. Tutaj tam mogę iść? Tam jest jakaś woda. Nie bij mnie! Ja pierdziu. Spróbujemy tego nowego. Czekaj. No i wejście. Mam, po... Mam taką nową postać, trzeba ją przetestować. Wychodzimy, wychodzimy. Ale to nie, czekaj, jak to to mam. Wybierz. Ona, ona dużo H P zadaje, więc zajebiście będzie. Trzeba nadrobić. Yy. O.
No, oj. Chodź no tu. O! O, jest dobrze. Nie ty mi spierdalasz, ziomuś. No chodź no tu. Co mi tu jeszcze zostało? Tam się nie chleją. O, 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 o. O, ból idzie, siema. O, mamy trzy. O. Nie. A, no chodź. Kurwa, chodź. Na M M A. Idioto. Chodź, chodź, chodź. O! Hop, mamy. Jakie starcie. Poczekamy regę na regę. Nie zajebiście. Okej, jesteśmy cali. Tup, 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 tup. O! Grałem, dobra. Lubię tą mapę. Ja się czuję w niej zajebiście. Mamy dwa na plusie, to jest zajebiście. I, i otwieramy skrzynkę. Nic ciekawego. Magia boxa zacznie. Magia box. Mógłbym otworzyć, ale nie mogę, niestety. A mnie tutaj wypieprzyło zajebiście. Tup, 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 tup. Cofanko, lecimy tam. Pięciu graczy. Elo, trzy, dwa, zero. O, masz tak. Tup, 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 tup. Nikogo nie ma. Chodźmy tam. Tam widzę, że ktoś się... Nie bij mnie!
Wygrałem. Wygraliśmy. dwanaście na plusie. Hop, o. Zobaczymy. O. A mogę coś teraz... O, o. Wróćmy. Teraz zobaczmy do sklepu, co my mamy. Za trzydzieści coś mamy? Yy, sklep, oferty. Dobra, dobrze. Tu mamy za ten. Nie mam nic ciekawego. Dużą skrzynię mamy za trzydzieści, tu sobie otwórzmy. No nic ciekawego, to, to, tylko żeśmy hajs żeśmy dali. Megaboxa mogliśmy otworzyć. No ten. Zobaczmy, co my dalej mamy. Skrzynki nawet, dwie. Potem hajs, skrzynki dwie. U, dobra, lecimy dalej. <sighs> Jak ja dawno w tą grę nie grałem. Dobra, robimy. To ja tu mogę wejść? Nie. Hop, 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 hop. Kurwa. Alert, alert. Tył. Reggae. Dobra, wychodzimy. Idziemy po to. Więcej życia będziemy mieć. O. O. O, patrz jak spierdziela. O. Mamy wygraną. Kolejną. <laughs> Ja pierdzielę, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co widzę. No i co my tu mamy? Skrzynkę do otwarcia. Nic. Hop. Dalej lecimy. Hop. Idziemy tam. Tego sobie załatwimy. Dwa, cztery. Okej. I robimy taki bajer, że O, no i zajebiście. Tam widzę, że ktoś jest. My się tutaj skitramy. Oj. Op, prawie było. Będziemy krzakami szli na razie. Żeby... Ja ich tu załatwię, pro player, kurwa jestem na razie. Tup, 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 tup. Siema. Eee, no trzy, dwa, zero. Gdzie ty mi uciekasz? Patrz, jak spignęła. O, wielkie starcie, dobrze. Tup, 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 tup. Gdzie jest tutaj kozaczek kolejny? O, jest. Tup, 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 tup. Chodź no tu, gdzie ty mi uciekasz? I tak przede mną nie uciekniesz. Tu gdzieś jest. No i po co uciekałeś? Kurwa. Trzeba było nie uciekać. Jesteś numerem jeden, kurwa. Zapamiętajcie ten wy... Dobra, pięć razy. Jeszcze jedno, jeszcze jeden raz trzeba wygrać. Będzie zajebiście. Uuu, na dół. Szybka matma. Więcej życia. Atakujemy kolejną osobkę. Szybko się tu zabijają. O, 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 o. Mamy. Oj. O, jestem dobry w tą grę. Heh. Kogo my tu mamy? Weźmy sobie to. Tutaj nikogo nie ma, ty. O, o, tam jest, dobra. Cip, cip. Do tatusia. Ha! Ha! Magic, kurwa. Jest łatwe jak cholera. Ale pamiętajcie ten widok. osiem razy trzeba wygrać jeszcze. Dalej. Jeszcze trochę trzeba.
I znowu nie będę grał pewnie długiego. Tutaj. X D. Pokonałem. Ja pierdziu nie. O, o. Ja. Tak się wygrywa. O. Tutaj mamy ten. Dobry. Dobry ten, ten ludzie. Może go do gry dodali. Bez niego to ja bym chyba pucharku nie zdobył. Hej, tu. Gdzie ty mi spierdzielasz? O, gościu z bombą. Już będzie problem. Gdzie ty mi ten? O, o! Już mam problem. To załatwimy. Chodź. Hop, tup, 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 tup. Gdzie ty? Mamy kolejne. To dla tych hejterów, którzy mówią, że nic nie potrafię, że jestem debil. Patrz tak. Te skrzynki to u mnie to do dupy. O, mogę sobie jedno. Ulepsz, ulepsz. Wejdź. Eee, hop. Lecimy dalej. O, tutaj spoko, ale nie ma tego. Dzynka. Lecimy po to. Szalikomen. Miałem Among Usa nagrać, ale coś Among Us to mi trochę ten. Dawno Brawla nie było. Jep. Jak to się kurwa robi. Znaczy trochę chęci. Jep. Jest jeden. No i wykorzystałem kurwa niepotrzebnie. Mam Brawl Stars. O, mam widzę, że ktoś tu jest. Oj! Nie, nie, nie. To już źle brzmi. Cofamy się. I lecimy.
Okej. Chyba się trochę pokitramy. Będzie ciekawie. Oj, oj, oj. Gdzie tu kurwa ktoś jest? O, siema. Siema. Ostatnią rundkę. Ostatni raz sobie zagramy. Już ten? Łupa nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. Ostatnie. Ostatnia rundka. Ostatnia wygrana. Jest. Tutaj mamy ją. Idziemy się. Dwa kilo na raz? Dwa, dwa na raz, ty, zajebiście. O, widzę, że już. Chodź. Gdzie ty mi spierdzielasz? Spoko. Tego nie wykorzystamy. Skakanie super. Będzie się, przyda się. Że tam ktoś jest. O, do tego się przykładowo przyda. Chodź. Jak starcie. Ostatnia wygrana. Z kim nam przyjdzie walczyć? Z tym, kurwa, trzymaj go. Okej. Co my tutaj mamy? O, i zaraz mamy opening mini. Nic ciekawego. No więc co, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, my widzimy się w kolejnym odcinku. Pa. Jakbyście chcieli więcej takich odcinków, to łapka w górę. Pa, pa.